W tym zadaniu trzeba wskazać prostą, do której należy, należą oba punkty. Jest na to wiele sposobów. Ja proponuję zrobić to przez układ równań. Ułóżmy go. Tutaj ja zawsze proponuję użyć metody przeciwnych współczynników. W ten sposób od razu wyredukujemy wyraz wolny. W tym wypadku oczywiście odejmujemy minus dwa minus sześć to jest minus osiem. trzy minus minus jeden, czyli tak w sumie plus jeden to jest cztery, a b się wyzerowało. To wystarczy, że podzielimy obustronnie przez cztery, żeby otrzymać, że a jest równe minus dwa. Pozwala to nam na odrzucenie tych dwóch odpowiedzi. Obliczmy jeszcze tylko wyraz wolny. Robimy to poprzez podstawienie już do częściowo uzupełnionego wzoru na funkcję liniową jednego z podanych punktów. Ja zaproponuję podpunkt, podpunkt, punkt B. Tak i upraszczamy teraz to wyrażenie. Minus dwa razy minus jeden to jest po prostu dwa. Przerzucamy tę dwójkę na drugą stronę przez odjęcie jej, czyli będzie sześć minus dwa to jest cztery, a b zostaje. I dzięki temu otrzymujemy, że odpowiedź A jest prawidłowa, bo ma minus dwa jako współczynnik kierunkowy i plus cztery jako wyraz wolny.